Witam na kanale Prosto z Serwisu. Dzisiaj Marshall Acton dwa, który przyleciał w paczce, raczej przyjechał. Także otwieramy sobie paczuchę i rozcinamy sobie palec, bo czemu nie. No i tak, trochę jest w takich opiłkach, nazwijmy to, styropianowych. Się tego dziadostwa nie dało pościągać, musiałem to pensetą tam pozabierać. I o, tu fajne takie sobie do, dodrukowałem do odkurzacza taką małą końcówkę. To powciągałem ten syf i możemy się brać za diagnostykę. Widzimy, nic nie widzimy, bo nie odpala. Po przytrzymaniu włącznika nic się nie dzieje, totalny trup. Także, no cóż, trzeba otworzyć, bo inaczej niczego się nie dowiemy sensownego. Wyciągamy kabel. No i cóż, bierzemy się za wykręcanie śrub, których jest sporo. No, tak standardowo, nie? Tak jak w każdym Marshallu w sumie. Z tyłu zawsze jest sporo śrubek. Ale przynajmniej te śruby mają duży skok, to trochę szybciej się odkręca. W sumie są wkręty, nie śruby. Chcąc być, być kurwa, <laughs> chcąc być precyzyjnym. Śruby to mamy na przykład od płyty głównej. A to w ogóle jest fajne, co sobie tutaj zakładam. To jest taki bandaż samoprzylepny, że nie trzeba go tam żadną taśmą, tylko po prostu, po prostu on sam z siebie ma trochę tam tego kleju. I fajne jest to, że jest bardzo sprężysty też. Nie ogranicza ruchomości. No i tak, mamy tutaj wejście głównego zasilania na płytę. No i jest tu zwarcie. Widzimy zero ohmów. No to co? Myślimy, że jest uszkodzona płyta. Ha, no nie tym razem. Tak sobie to oglądam, patrzę, czy coś nie jest wypalone. Biorę termowizję, no bo jak jest zwarcie, no to jakaś próba zwarciowa by się przydała, nie? Mierzę, gdzie jest ten minus. No i tu się okazuje, że minusa nie ma po dwóch stronach. Znaczy, no wiadomo, powinien być po jednej, ale mówię, że po dwóch stronach, w sensie, że nie ma zwarcia. Że to zwarcie ustąpiło magicznie. Się okazało, że trzeba jednak trochę dłużej przytrzymać, żeby się kondensatory naładowały, żeby zwarcie puściło. No i tak. To mi się bardzo podoba. Ładny jest ten głośniczek. Fajnie jest zrobiony.
Tutaj pokazuję wam, jaką mam tą szpatułkę, czy tam inne dziadostwo do zdejmowania tych potencjometrów, a raczej tych szpulek, czy tych dynksów, <laughs> nie wiem jak to nazwać, tych nasadek. Ważne jest, żeby to po prostu było zagięte, nie? No i tak, tutaj próba zwarciowa polega na tym, że wpiąłem kabel tak naprawdę i pięknie widzimy, że się nam pali rezystor po prawej. Oczywiście rezystor sam z siebie się nie będzie palił. Także pomierzyłem i tu mamy rezystor, a po lewej mamy kondensator. No i kondensator miał zwarcie, więc widzimy sześć ohmów, siedem. Oczywiście tam on teraz jest nagrzany, więc ta jego oporność jest e, totalnie inna niż w rzeczywistości. Ogólnie ta płytka jest zrobiona tak, że widzimy, mamy trzy potencjometry, ledziki dookoła każdego potencjometru. No i mamy trzy kwadraciki czarne. To są drivery tych LEDów. To są po prostu układy sterujące tymi LEDami. No i mamy tu kondensator, rezystor. Po prostu ten kondensator się zwarł. No i tak, ogólnie można było to olać, ale widzimy, mamy tu też takie same grupki, też kondensator, rezystor. Dlaczego mówię, że można by było to olać? Bo po prostu jeżeli wypieprzymy ten kondensator, to powinno działać. To, że L E D się będzie świecił tam trochę inaczej, czy tam po, po dłuższej chwili się będzie zapalał, czy coś w tym stylu, no to jest do, do olania totalnie. Ale chcąc zrobić to dobrze, wylutujemy sobie jeden z tych dwóch jeszcze sprawnych kondensatorów i po prostu go zmierzymy. Tak myślę, będzie najprościej, bo one wszystkie powinny mieć taką samą wartość. Oczywiście do Marshalli nie ma ani jednego schematu nigdzie, żadnego boardu, żadnego schematu. Pisałem do nich, do supportu, oni się tłumaczą tym, że po prostu nie dadzą wam tego, no bo możecie sobie zrobić krzywdę, bo tam są zasilacze. I do widzenia. Także bardzo fajnie. Mamy dziesięć, słuchaj, mikrofarady, czy tam, nie, to są nanofarady. Czy ja wsadziłem tam zły ten kondensator? To i tak bardzo nie ma znaczenia, ale teraz tak patrzę, że ja... No, ja patrzyłem na nano. Trudno. Generalnie to zobaczyłem, to za mały był. Tutaj wziąłem te większe.
No na pewno go nie będę teraz rozbierał, żeby zmienić z tych nano na mikro. No na pewno nie. Ale to nie jest w tym przypadku totalnie jakaś różnica, która nam zmieni jego działanie w jakikolwiek sposób. Ogólnie kondensator to jest po prostu taki bufor prądu, można powiedzieć. W nim y, przechowuje się ten prąd i po prostu jeżeli wam, jeżeli jest jakieś tam skoki są tego prądu, to, to ten kondensator je wyrówna. Jeżeli jest za mało, to on poda z siebie wtedy, odda. To jest taka mini bateryjka, można powiedzieć, która jest po prostu wlutowana na płytę. No, widzimy, że normalnie głośnik już odpala. A, i to jest ta cała magia tego, że ja mogę sobie podać prąd kiedy chcę, w sensie jak wpinam kabel, to od razu nie ma tam prądu. Yy, ogólnie zajebiste są te gniazdka na Wi-Fi. Boże, jak mi to ułatwiło życie w niektórych sprawach, to jest niepojęte, nie? Te takie głupotki na Wi-Fi to jest super sprawa, polecam te, te gniazdka i te inne rzeczy. Na przykład jak mi drukarka skończy drukować, no to nie wyłączę jej przez telefon, nie? Przychodzi mi to powiadomienie, że skończyła drukować i co mam zrobić? Ja po pół godziny, jak już ta dysza ostygnie, no bo wiadomo, nie można jej zgasić od razu, niech ta dysza yy, się schłodzi. No i wtedy ja po prostu tam klikam sobie na tym gniazdku, żeby się wyłączyło i po sprawie, nie? Ona i tak dużo prądu nie ciągnie, no ale przynajmniej tam jest wyłączona, nie? Bez sensu, żeby ta płyta główna też się tam zużywała, jak akurat mnie nie ma w domu. No i cóż, wkręcamy sobie te śrubki. Uwielbiam to robić. Hmm, nieironicznie totalnie. Bardzo wygodnie się tu wkręca. Nie, no nie ma tragedii. Lubię to naprawiać. Mam jakąś taką frajdę z tego. Sprawia mi to satysfakcję po prostu. Lubię w ogóle pomagać ludziom tak. <laughs> Wiem, że brzmi to pewnie niezbyt wiarygodnie, ale po prostu czasami tak cieszę się, że mogłem komuś pomóc. <laughs> Czasami. No, z tego to się zawsze cieszę, ale tak czasami tak bardziej o tym pomyślę. No teraz jak na to patrzę, to, to mam taki zacier, że nie działało, a działa. <laughs> Bo nigdy mi to nie przejdzie.
Action dwa.
Dajcie znać, czy też tak macie, ci co tam naprawiają różne rzeczy. Czy tak minęło wam kiedyś to, że tak coś naprawiliście, co nie działało, nagle działa i nie macie żadnych emocji z tym? Czy to pot-, potrafi takie coś przejść? Ja zawsze mam z tego frajdę, jak coś mi zadziała.
W końcu będzie jakiś film, kurwa, gdzie coś się włącza, a nie coś, że coś nie działa i nie umie.
No, tu zapomniałem tego przyspieszyć, zaraz wezmę to trochę szybciej. Chociaż tak naprawdę to już i tak koniec tego filmu, nic już, żadnych fajerwerków tutaj nie będzie.
Idę się
W sumie mogę się z wami pożegnać. Dzięki za oglądanie i do następnego.
Takich spierdolonych pytań.